Dzisiaj w Murder Mystery. Gramy w Murder Mystery. <clears throat> Dobrze. E, to on jednak był prawdziwy. Ja myślałam, że to jakaś ozdoba. Boże Narodzenie we Włoszech. Hmm. Aż cztery osoby tam? Dobra, ja idę tu. Żartuję. Nigdy bym nie zdradziła we Włoszech. Kocham Włoszki. Ja kocham Polskę. Niewinny. Kto by się spodziewał? O, kibel. Wanna, wow. Kto by się wykąpał w takiej wannie? Niech napisze w komentarzu. Bo ja bym się nie umyła. Niestety. Przez to ta wanna jest taka trochę obrzydliwa. I czemu my nie możemy wyjść na dwór? <coughs> Lub i, lub i możemy. No i zabiła mnie baba. Baba. Baba mnie zabiła. Coś się popsuło. Oh my god. Ona chyba z prawdziwą Sigmą jest. I... Love... Ej, on kocha Maję. Ej, czy to jest Jasiu? Ej, ja chcę zobaczyć. Ej, on wyszedł. No nie, chciałam jeszcze zobaczyć. To było... I... Love... Maja. Czemu ja mogę nie mogę mieć łe, łe. Oj. Ej, mogę pchać prezent. Jej. Leć prezencik.
Dobra. Chcę tu. Nie. O matko, yy, współczuję. Murder pokazuje swój miecz. Wow. Współczuję. No zostawcie mój prezent, jak go miałam dać. Ja, on chyba go postawił. Nie chcę, żeby był tu. No nie idę na losowanie. Chcę, żeby był tam. No a nie zginę. Spokojnie. Dobrze, to ja będę morderem, to nie da się. Ciekawe, czy będę murderem? Szeryfem. <laughs> Murder. Ej, znów szpital. Hop. Um. Hihi. O. Ale szpagat. Nie. Ale szpagat zrobiłam. Nie lubię cię, nie lubię cię, <laughs> hejtuję cię. Żartuję, nie hejtuję. Łe.
Pewnie nie będę teraz murderem, tylko niewinnym. Więc kończę ten odcinek. Ale pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Bye.